Na ostatniej sesji Rady Miasta Wejherowa radni przyjęli regulamin utrzymania czystości i porządku na terenie gminy miasta Wejherowa oraz uchwały w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług odnośnie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości. Obie uchwały są przede wszystkim wynikiem zmian w ustawach. Miasto wprowadziło ponadto ułatwienia dla mieszkańców. Zmiany wejdą w życie od 1 marca 2020 roku. Zmiana polega na tym, że w zamian za uiszczoną przez właściciela nieruchomości opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi, między innymi wprowadzono z inicjatywy miasta wystawki na telefon. Będzie to duże ułatwienie dla mieszkańców. Dotychczas było tak, że dwa razy w roku w określonych terminach mieszkańcy mogli wystawiać przy ulicy odpady wielkogabarytowe, np. stare meble, które odbierał ZUK. Obecnie będzie tak, że mieszkańcy będą mogli dwa razy w roku zgłosić telefonicznie, elektronicznie lub pisemnie do firmy wywozowej potrzebę odbioru odpadów wielkogabarytowych w wybranym przez siebie terminie. Firma odbierze te odpady w ciągu 5 dni od zgłoszenia. Wspomniane uchwały należało w wielu punktach zmienić i uaktualnić na mocy obecnie obowiązujących ustaw. Wprowadzono obowiązek selektywnej zbiórki odpadów bio, czyli odpadów warzywnych, owocowych, resztek żywności pochodzenia roślinnego i określono warunki ich odbioru. Między innymi na ten temat będzie prowadzona kampania informacyjna skierowana do mieszkańców, aby przygotować w Wejherowie wejście w życie nowego systemu od 1 marca 2020 roku.